Jeszcze nie, ja, ja powiem, jak powiem start.
Już!
Start! Miłością wyrysuję, sekretem odmaluję, wiem. Od, no.
No co miał?
Odcinek trzeci, Nieznajomy. Chodźmy. Wiem, że to ale ja wiem, już skoro to nie macie, bo ustaliliśmy, że mamy za mało dowodów. W sumie ma priorytet, bo cię nienawidzi. Ale mm, dlaczego miałby on to robić? A co jeśli ktoś właśnie ka- yy, snajper miał mnie zabić i, ym, i ten snajper właśnie posłuchał się Maćka, a nie
Ja się czuję, jakby to było tak, że ten snajper się tylko pomylił, bo...
Nie pomylił się, Maciek, Maciek mi pokazał dokumentację i kaucję wypłaconą.
bo patrz, bo jakby... Nie, bo jakby patrz, jakby Maciek go zatrudnił, żeby mnie na przykład ten.
No?
Ale na przykład wziął nie tego, czyli ciebie i Maciek nie chciał cię zabić, więc cię wykupił.
Nie mógł mnie wykupić, bo jakby mnie zabił, to by mnie nie wykupił. Patrz, co to jest?
Eh, what? What time is it?
Nie.
To co?
Nie wiem, co to jest. A może to jakiś kluczyk czy coś?
Nie, o nie, kur.
No, coś z tym znowu wspólnego ze sprawą. No proszę. Tego. Cofnij się, Kinga.
O kur... Chować!
Nie pokazuj, bo Kinga tam żyje. Nie możesz jej pokazać, że on żyje. Mm?
Ej, co tam się dzieje?
Nie. Nie wolno.
Nic nie widać, same krzeczory.
Mhm. Dobra, poczekaj, poczekaj. Nie ważne się.
Insanita, atanita, ozinihejti, insanita,
Mm. Pomyślmy, teraz tak głęboko i tak inteligentnie.
What's time is it? What time is it?
Pomyślmy, co to ma wspólnego ze sprawą.
What's the time?
O, gdzie moja mama?
Dobra, chodź.
Dobra, chodź, nie, droga wam. Wiem, gdzie pójdziemy. Tam przy... Na płytę tektoniczną. Zobaczysz. Myślę, że to miejsce jest ci znajome. Przychodziliśmy tam. A! Znowu! Hmm. Tam są, tam jest mega dużo dziur. Jeśli, je, jeśli do jednej
Ale to nie jest płyta tektoniczna.
to jest płyta tektoniczna, przynajmniej w serialu.
E, wiesz, że jakby to była płyta tektoniczna, to jakbyśmy tam weszli, e, to byśmy...
To wymyśliłem.
A w ogóle płyta tektoniczna jest ogromna, ona jest na ca- w połowie naszej ziemi. O co? Co? Nie, płyta tektoniczna nie może być małym kawałeczkiem. Cho-
Jeśli płyta
Chodź tędy.
Chodźmy.
Chodź tędy.
Brawo. Poczekajmy chwilę.
Oszczędzimy się żalu.
Oszczędzimy sobie czego?
Żalu. Wiesz, że to trochę głupio wygląda. Dwójka chodzi z telefonem i nagrywanie.
Mhm. Nie wiem. Możemy, praktycznie to może być, ale to może być odłamek.
Mm.
Daleko, bo to.
Czemu ty myślisz, że wszystko, co znajdziesz na ziemi, to jest ten?
Ale patrz, to nie płyta.
Może najpierw zbierz fakty i sprawdź, czy to mogłoby się do czegoś nadawać.
Ale co jeśli to ma coś jednak wspólnego? Odłamek czegoś.
Co? Tak wspólne jak tamten kamień.
Kamień? Kamień akurat ma dużo wspólnego. Poczekaj, pomyśl.
Ludzie, słyszycie, jak to brzmi? Kamień wspólny do ten.
Chodź, nie, nie patrz.
O nie. O Jezu.
Nie patrz.
To nie Klaudia.
Ale poczekaj, jeśli od dronu, a może od dronu to jest?
Mm. Ej, to brzmi dobrze teraz. Teraz.
A jeśli to jest jakiś fragment kamery?
Ej, a jeśli na przykład tak nas obserwuje ten zły dronami?
Ale
Tylko na przykład jakiś przez tego...
słyszałeś przed chwilą ten taki dziwny, co latało nad nami?
Słyszałem takie...
No właśnie. A co jeśli to był fragment kamery? Czy coś?
Albo na przykład śmigło i, i gdzieś tu spadł ten dron.
A co jeśli niechcący po prostu był skierowany i uderzył się, a tam upadł po prostu to i zostało zakopane tak lekko? Tak przypadkiem. W sumie to...
Przecież padał śnieg niedawno.
No, no właśnie, ale było to zasypane gruntem. Czyli, bo oni tam robili coś i, i, nie, mo- i nie mogli tego znaleźć.
A to chodź poszukamy tego.
Prawdopodobnie obserwuje nas właśnie dronami. Tego gdzieś to centrum.
No trzeba znaleźć centrum, skąd w ogóle on wysyła te drony.
No właśnie, centrum właśnie i sygnały polaryzacyjne oraz fale dźwiękowe.
To trzeba śle...
Fale dźwiękowe, czyli...
Hmm. Przyznam, wolałbym śledzić te drony niż... Bo nie chcę się rzucać w nie, żeby nas nie goniło, wiesz? Wolałbym je...
Też kamień.
Nie, myślałem, że to granit. To by było już podejrzane. Że tyle razy znaleźliśmy granit. Poczekaj, mam plan!
Stary, chodzisz po podłodze granitowej.
To akurat nie jest granit.
To są kamienie granitu, weź.
Nie wszystkie.
A większość.
Ale y, tam, gdzie znaleźliśmy fragment dysku, też jest granit. Nie wydaje ci się to podejrzane, że tak dużo tego granitu jest?
No właśnie. Nie, na drodze granitowej, wiesz, nie.
A może nie na drodze, ale tam u nas nie było granitu. Nie zauważyłaś tego, że to jest dziwne? A nadal nie wiem.
Dobra, zbieraj se w kieszeni granity, dobra.
Ja to mam wziąć na podłożu granitowym.
Jak tam wolisz, jak tam wolisz. Zbieraczu kamieni. Może tutaj będzie pisać coś, nie wiem, jakaś przepowiednia czy coś.
To nie jest klucz, chyba.
Ej, zobacz, ale to dziwne miejsce na klucz, zobacz. Jakby tu można było wsadzić klucz.
Tu? Tu nie.
Nie, ale to tak wygląda, jakby na przykład się przekręcało.
No właśnie.
Ale to jest po angielsku, przetłumacz to.
To zobacz sobie to. A ja... Ale nie znam ja. Wow! Faktycznie to jest odłamek dronu. Sprawdziłem to. Chodź.
A, przecież to jest P C, niczym Pokémon.
To jest naprawdę odłamek. Chodźmy na... Szybko. Musimy iść jeszcze na...
Siedem minut.
Pójdziemy tam, na płytę tektoniczną. Okej?
Ja nie wiem, co to płyta tektoniczna.
Tam jest płyta tektoniczna. Sprawdź.
Przecież tam nie ma dziur, co ty?
Tylko to się sprawdzić, okej?
To, to nie ma dziur, to nie jest płyta tektoniczna. Dobra, giń świecie, giń, giń.
Faktycznie. Naprawdę nie rozumiesz inteligentnego sposobu na chodź.
Dobra, chodź odpoczniemy.
Dobra, to ja idę do domu. Chodź, chodź, wracasz teraz.
Zwijamy się. Już dzisiaj dużo znaleźliśmy.
Na razie! Ale przecież teraz zauważ.
A, no.
Nie tędy.
O nie, no mój dom jest
Ciąg.